Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rayman Legends. E, wiem, że poprzedni odcinek skończyłem tak, no można powiedzieć, że bardzo nieładnie, bo... E, no bo tak w środku praktycznie rozgrywki po prostu się z wami pożegnałem i tak dalej. No niestety tak wyszło, że miałem coś do zrobienia i fakt faktem, no byłem zmuszony do tego, żeby zakończyć grę, nie mogłem po prostu spauzować i na przykład, e, wiecie, po chwili wrócić do rozgrywki. Dlatego myślę, że teraz sobie nagramy taki pełny odcinek. Ym, ostatnio skończyliśmy chyba tutaj na twór, twór szaleńca czy coś takiego. Nie wiem, czy to też nie będzie jakiś boss, wiecie, bo... Bo później. Dobra. Z tego powodu, że ten twór szaleńca to właśnie tak to jakoś dziwnie wyglądało. Dobra. Jakby lagów nie było, ale w tle mi się też ściąga jedna gra, więc... Która już w połowie była nagrana, znaczy w kilku odcinkach była nagrana na kanale, ale musiałem z niej zrezygnować, bo tak wyszło niestety. Dobra, trzeba się mniej więcej skupić tutaj na tym. O, właśnie. Coś mi tutaj, tak brzydko powiem, śmierdzi. Jakbyśmy szli po czyimś ogonie, ręce. Tak, i to wygląda jak ogon. O, o. No właśnie. No właśnie, to wygląda jak ogon, tak myślałem. Rozumiem, że mam uciekać. I to jak najszybciej. O, o. Czyli walka z bossem, okej. Dobry początek. Daję łapkę w dół. <laughs> Nie no, nie dawajcie łapek w dół, bo byłoby mi bardzo przykro, jakbyście dali łapkę w dół. Fuck my life. Czyli rozumiem, że tak czy siak po prostu... Aha, ja mam chyba w diament mu tam strzelać, co? No nie. Kurczę, bo myślałem, że wiecie, że uda mi się... Dobra, damy radę jakoś to zrobić. No to właściwie tak nie miało być, no ale... Ej, co to ma znaczyć? Przecież oberwał. Albo nie oberwał? Nie wiem w końcu jak to odebrać.
No, teraz dopiero oberwał tak naprawdę, te. Dobra, gdzie teraz wleci? O, ciśniemy dalej, okej. Ale mi się udało. Co teraz w locie będę z nim walczył, te? Co to robi? Pięknie. Dostał łomot. Ciśniemy dalej? Pewnie. I to jak najszybciej. No to właściwie tak nie miało wyglądać, wiecie? O, takich to już nie lubię. Ej, co to miało być? Tak nie miało być. Aha, to takie buty. Poważnie? Co ja zrobiłem najlepszego? Cicho, tego nie było. <laughs> Nikt tego nie widział. Dobra. Teraz co? Od której strony teraz będzie strzelał? Nie mówcie, że od dołu. Oh, shit. Mm. Tego się nie spodziewałem, wiecie, więc... Okej. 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 Teraz się to powinno podnosić, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, że się będzie podnosić. Ej, to nie tak ma być. Dobra, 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 dobra. Zacznijmy od tej strony.
No i teraz nie wiem, czy nie lepiej zostać na ostatnim. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No nie dam rady przecież tego zrobić. Wyżej się na nich nie da wspiąć. Hmm. A on mi tam nie dolatuje. Więc ja nie wiem, czy on się może mam huśtać na tym w tym czasie, no bo nie wiem, co mam zrobić. Nie spodziewałem się, że ten boss będzie dosyć trudny. No właśnie. Huśtanie też nic nie daje, czyli powinienem pewnie przeskakiwać z jedną na drugą. Ach, zaraz obczajmy jeszcze raz, jak to zrobić dokładnie. Stańmy na tej. Kurczę, jakby on nie zjeżdżał na sam dół, to by było dobrze, wiecie? No przecież nie dam rady się rozhuśtać. O co tu chodzi? Myślę, czy by ewentualnie nie zostać na tej środkowej. Bo na pewno trzeba przeskoczyć. Nic nie mogę więcej zrobić. To leci w dół. Leci do góry. O. Poddaję się. Ósma czy tam dziewiąta minuta gry, a ja dalej ginę jak... Ale to było dobre. Zostałem na środkowej. Teraz tak, to pojedzie do góry. O Jezus, zlamiłem, zlamiłem. Wiecie co, ja chyba wam napiszę e, adnotację, ewentualnie do której minuty macie przesunąć, żeby... Żebyście nie musieli tego oglądać, jak ginę, jak nie zapomnę. Co jest niestety bardzo możliwe, że niestety będzie inaczej. Dobra, zostajemy tu.
To jedzie do góry, to jedzie do góry, to jedzie na dół, to jedzie na dół, to jedzie do góry. Dobra. To jedzie do góry, to jedzie do góry, to jedzie na dół. Poważnie, ja już to mogłem zrobić. Czemu on się nie chwycił tego? Czemu w ogóle odpadł w drugą stronę? Teraz na spokojnie. Może już teraz uda się to zrobić. Uby. Cyk, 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 cyk. Jest! Czy zginie marnie, czy nie zginie marnie? Nie no, powinien zdechnąć, nie? No i miodnie. Biegniemy po nim. A czy żeby to jeszcze nie był koniec, czy po prostu... O, znowu on. Pewnie utknie. <laughs> No, jakby inaczej. Naładujmy. Co, znowu na tą konkretną wyspę trafi? Znaczy wyspę, co ja mówię, no. Planetę. Pik. I znowu będzie melodia, nie? Uuu. Chyba jeszcze jeden został. Tutaj jeszcze jedna dziura, jedna, dwie. Dwie dziury zostały. Tak jak myślałem. Wow! Nawet znowu się udało zdobyć złoty puchar. Myślę, że teraz ym, nie będziemy... Albo wiecie co, tutaj jeszcze ten cały etap dokończymy. No, dokończymy tutaj tym naszym żabojadem. Chyba nawet jest poziom specjalnie dla niego. Chlup, chlup. <laughs> Coś pod wodą, rozumiem? R T, aby szybciej płynąć. Okej.
Fuck, ja się nic nie odzywam, bo nie dość, że się staram skupić, to jeszcze żeby melodia była fajna. O Jezu, nie zdobyłem. Już trudno. Oj, no wiedziałem, że gdzieś muszę wtopić, akurat padło tutaj. Czy będę miał znowu szansę, żeby odblokować? Aha, ja jestem już tutaj. Czekajcie, bo tutaj jest tak, że wyskakujemy. Okej. Pięknie. Jednego będziemy mieli chociaż. Przed chwilą potwór, teraz nagle statek, o znowu potwór. Teraz gdzieś tutaj powinien być koniec. Tak jest. Uuu, powiem wam. Nawet się udało i dużo razy nie zginąłem. Tutaj mam tylko dwóch, no ale... Pfuh. Nie ma źle. Przy okazji złoty puchar. Plusk. Myślę, że możemy iść sobie... A nie, jeszcze musimy odblokować tą postać. Nie wiem, jak teraz tam ta kubitka się będzie nazywała. Glu, glu. dwadzieścia trzy. Niesamowite, udało ci się uratować ten świat przed koszmarami. Naprawdę należy ci się pięć szczęśliwych losów. No tak, jak co etap, ale nie daliście mi odblokować... Co to jest? Ej, Urszulę mam. Coś mi nie pasuje. Urszulę już odblokowałem. Tam ktoś jeszcze był chyba nieodblokowany, nie? Było tu coś? O, było. Emma. Właśnie, Emmą nie graliśmy. My? No nie graliśmy. Tu będzie Emma, dobra. Zastanawiam mnie, dlaczego zawsze tą dziewczynę odblokowujemy, a nie na przykład... Oj, tutaj... No właśnie. Tu są teraz takie etapy, przed chwilą też to miałem, w sensie przed chwilą... Okej. Okay. Przed chwilą... Jak odblokowywałem wcześniejszą wersję... Dobry start. To są takie właśnie jakieś wyz... Co to jest? Aha, okej.
Aha. Okej. To rozumiem, że już mi się może nie udać. No. Okej. Tam miałem dziesięć sekund zapasu, ale tam naprawdę dobrze mi szło. Tu może już tak nie być. Niestety. Czekajcie, bo może nie będzie źle. Aha, ale ja spadłem. Dlaczego spadłem? I zabiera mi to czas, nie? Okej, czterdzieści osiem sekund. Mhm, czterdzieści cztery to już nawet nie ma co. Spoko. czterdzieści. Okej, trzydzieści cztery sekundy. <laughs> trzydzieści sekund, okej. No, weź uderz to, no pięknie. Teraz rozpęd. Dużo jeszcze? piętnaście sekund, nie ma szans. Będę musiał to albo całkiem od nowa robić, albo... Mm, no dobra, to już nawet nie ma co. Jak ja to mam niby przeskoczyć? Przegrałem to. Uff, koniec czasu, na pewno ci się uda, spróbuj ponownie. No ja nie wierzę, że mi się uda. Znaczy, a ja to opuściłem niepotrzebnie, miałem spróbować ponownie. Emma, zaraz po ciebie przyjdę. Podaj mi chwilę. Spróbujmy, co nam zależy. Dobra, tu się udało bez zgonu. Tu też. Tu zaraz gdzieś będzie ten etap zakichany taki. To trzeba będzie bić to. O kurczę. Dobra, tu też się nawet udało.
Dobra, tu też. Czasem warto jest spróbować drugi raz, bo już wiemy mniej więcej, co mamy robić, nie? Wiemy, co nas gdzie może spotkać i tak dalej, i tak dalej. Okej. Ale nie tak, tylko straciłem właśnie teraz czas. Tu pięknie. No i tu już właśnie zaczyna się. Nie odbij się, odbij się. Kur... Strata tylko czasu. Dobra. Czemu tak? Zawsze się udaje. Dobra, tu się też udało. Pięknie. No, ostatnio skończyłem w kolejnym etapie, nie? O, teraz chyba lepiej mi nie pójdzie. No właśnie, trzydzieści pięć sekund. Naprawdę lipnie to wygląda. No przecież jak ja mam za mały rozpęd tam wziąłem, czy co? No nie zrobię tego, no że jeszcze zostało mi piętnaście sekund jeszcze, zanim się rozpędzi. Powinno za każdy etap... Za każdy etap powinno dodawać sekundy. Nie, nie robię tego, słuchajcie, nie chce mi się teraz tego robić. Wolę dla was zrobić jakiś konkretny etap, a to zrobię chyba poza odcinkiem, albo ewentualnie jak... Aha, dobra, ponowiłem to. Najgorsze jest to, że właśnie od nowa, nie? Do, dobry start nie jest zły, pamiętajcie. Dobra, do trzech razy sztuka, może akurat. Może jakoś takoś to gdzieś tam wyjdzie jeszcze. Teraz to takie dziwne było, no właśnie. Żałosny jestem, naprawdę, wam powiem szczerze.
Dobra, minuta osiemnaście została. Fajnie, że ja to ominąłem tak po prostu. Aha, okej. No. Okej. Może się po prostu zabiję od razu, będzie szybciej. Dobra, dobra. To jest chyba najgorsze, co właśnie może być. Aha, no tak. Jeszcze zapomniałem o tym. Tak to jest, jak się od dołu próbuje tych gnoi zaciukać. To potem takie klocki, chocki. Okej, giń od razu pewnie. No, no przecież się nie da, no Boże święty. Tu teraz pięknie, szybko. A i on znowu nie doleci. No i tak teraz będzie przez cały czas, nie? Aha, zapomniałem przecież, że... A chciałem tylko powiedzieć, że to jest dopiero drugi ten. Dobra, nie robię tego. Wyjdźmy od razu i... B, opuść. Ja sobie to zrobię chyba poza nagraniem, bo... Ten etap, takie czasówki to, no wiecie, no to jest typowo gra zręcznościowa, no. Co się też dziwić, no przecież muszą być takie etapy, ale mi to tak ciężko idzie, że... Czekajcie, czy stąd wszystko było? Wszystko było. Wyjdźmy całkiem. I chcę wam powiedzieć, że chcę sobie zmienić tą postać, tak jak tam mówiłem chyba na początku. Nie wiem, czy ktoś się odblokował, może? Nie. No ale chcę zagrać Raymanem po prostu. W końcu to gra o Raymanie, więc grajmy naszym Raymanem też. Trochę. A podstawowa wersja jest do tego najfajniejsza. No i teraz mamy Olympus Maximus. Chociaż z drugiej strony wiecie co, nie będę teraz zaczynał tego etapu. Myślę, że tu się pożegnamy. Bo to bez sensu zaczynać w tym odcinku akurat jeden etap, czy tam dwa. Jeden by nawet tylko wyszedł. Dobra, to nie będę tego tutaj specjalnie robił. Yy, zrobię go w następnym, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli możecie, to udostępnijcie, tam zlajkujcie i tak dalej. Będę wam bardzo wdzięczny. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.